Do tej pory było kilkaset złotych, po zmianie będzie to nawet 2000. Radni uchwalili zmianę regulaminu przyznawania stypendiów dla uzdolnionych uczniów z gminy Krosno Odrzańskie. Dotyczy to szkół podstawowych, dla których organem prowadzącym jest gmina. Celem zmian było m.in. podniesienie prestiżu nagród i zwiększenie motywacji dzieci do nauki.
Proszę zwrócić uwagę, że w nowym regulaminie przewidujemy nawet maksymalną nagrodę do 2000 zł, co będzie powodowało, że prestiż tej nagrody będzie dużo większy, ponieważ będzie ją dużo trudniej zdobyć. Poza tym koncentrujemy się również na tym, żeby byli to w dużej mierze uczniowie najzdolniejsi, którzy reprezentują nas na konkursach międzynarodowych, krajowych, jak również wojewódzkich.
Teraz stypendium może otrzymać uczeń, który jest laureatem lub finalistą konkursów o zasięgu co najmniej wojewódzkim.
My wymieniliśmy co najmniej 3 poziomy awansu w tych konkursach i proszę zwrócić uwagę, że z czym się spotykamy. Będą nas oceniały niezależne gremia ekspertów w poszczególnych dziedzinach czy też przedmiotach. To będzie powodowało, że ci nauczyciele, którzy będą pracowali z tym uczniem zdolnym, będą mieli ogromną motywację do tego, żeby uzyskać takiego ucznia, który będzie jego perełką.
Uchwała była konsultowana z dyrektorami szkół. Wniosek o stypendium składają rodzice. Odpowiednie dokumenty dostępne będą na stronie urzędowej lub w biurze obsługi interesanta. Należy je złożyć nie później niż 7 dni po zakończeniu roku szkolnego. Stypendia będą uzależnione od liczby punktów, które otrzyma nominowany uczeń. Najwyższe stypendium wynosi 2000 zł, potem mamy w tabeli 1700, 1500, 1300, 1000 i 700 zł. Dodajmy, że stypendia otrzymują uczniowie klas od czwartej do ósmej.